Nowością, którą chciałbym Państwu zaprezentować, są lampy Sanrise skonstruowane pod akwarystykę morską. Lampy są o mocach sto dwadzieścia pięć oraz sto pięćdziesiąt jeden watów, przeznaczone do różnej długości zbiorników. Lampa sto pięćdziesiąt jeden watów spokojnie obsługuje zbiornik o stu pięćdziesięciocentymetrowej długości. Lampa sto dwudziesto, stu dwudziestopęciowatowa może obsłużyć, jak tutaj na filmie widzimy, zbiornik o długości plus minus sto dwadzieścia do stu trzydziestu centymetrów. Podejrzewam, że Sanrise sto pięćdziesiąt jeden wystarczyłaby na zbiornik o długości do stu osiemdziesięciu centymetrów z lekko wycieniowanymi bokami. Tak to wygląda na zbiorniku, który ma długość dwieście dwadzieścia centymetrów. Akwarium jest świetnie doświetlone w całej swojej przestrzeni. Koralowce bardzo dobrze porozwijane, oświetlenie nie parzy korali. Lampa posiada kilka sekcji diod o różnych kolorach: zielonym, czerwonym, niebieskim, zimnym oraz białym zimnym. Regulacja jest bardzo wygodna poprzez aplikację smartfonem na dwa systemy, na system Android i O S X. Tutaj widzimy dołączane routery. Łączymy się za pomocą nich z lampą oraz smartfonem i możemy wygodnie sterować mocą, a także programami, które są zadedykowane dla lamp. Wbudowany oczywiście system imitacji burzy, przechodzących chmur. Także bardzo ciekawa konstrukcja, która pozwala nam na wprogramowanie tychże dodatkowych funkcji. I na przykład o godzinie osiemnastej czy dwudziestej zaprogramowanie na kilka minut czy kilkanaście minut efektu burzy, potem przechodzących chmur. To już dowolnie, jak kto z Państwa sobie życzy. Lampy posiadają chłodzenie aktywne za pomocą wentylatorów. Są to wentylatory zupełnie bezgłośne, bardzo nowoczesny design, sterowanie również ręczne w tym miejscu. Oczywiście, jeżeli posiadamy router Wi-Fi dołączony do lampy, jest to o wiele wygodniejsza opcja. No, światło jest naprawdę wspaniałe, koralowce doskonale się rozwijają. Bardzo gorąco polecamy. Zapraszamy na ulicę Skarbowców osiemdziesiąt dziewięć A przez A we Wrocławiu. Firma Argus Aqua Design and Garden. Za chwileczkę zaprezentuję Państwu, jak za pomocą aplikacji na telefonie można się komunikować z lampą. Teraz przedstawię, jak komunikować się z lampą za pomocą smartfona. Wchodzimy w ustawienia. Wybieramy Wi-Fi. Ja jestem już połączony z lampą, ona łączy się tutaj automatycznie z urządzeniem. Wychodzimy. Teraz łączymy się ze specjalnie ściągniętą w tym celu aplikacją.
Aplikacja łączy się z lampą i w tym momencie mamy już y, wizualnie dostęp do wszystkich funkcji lampy. Tak, przejdziemy w manualne ustawienia. Mamy w tej chwili lampę wysterowaną na sto procent. Pokażę, jak zmienia się oświetlenie. Możemy sterować sobie mocą dowolnie, wygaszając lub wzmacniając oświetlenie do swoich potrzeb manualnie. Oczywiście lampa bardzo fajnie pracuje w trybach automatycznych, więc takie też mamy zaprogramowane. Ona automatycznie wraca do swoich ustawień za chwileczkę. Zaprezentuję Państwu jeszcze efekt burzy. Bardzo ciekawie prezentuje się to w pomieszczeniu, gdzie jest ciemno. W tej chwili natomiast jest jasny dzień, więc może nie widać tego efektu aż tak doskonale. Natomiast proszę mi wierzyć, że jest imponujący. Możemy sterować prędkością tej burzy, czyli przyspieszamy lub też zwalniamy. Jeszcze jedna ciekawa rzecz to przechodzące chmury. Łączymy efekt przechodzących chmur. Tak to wygląda w przyspieszonym tempie. Oczywiście mamy też regulację prędkości, żeby nie wyglądało to tak nienaturalnie, bo słońce nigdy tak szybko nie wędruje. Wybieramy sobie na aplikacji połowę prędkości i proszę zwrócić uwagę.
Są to już urządzenia o bardzo mocno rozbudowanym oprogramowaniu, stąd też e, możemy sobie tych konfiguracji ustawić naprawdę bardzo wiele w ciągu doby. Wrócimy tutaj teraz, wyłączymy całkowicie lampę, tak. Włączymy ją z powrotem. Wybierzemy jeden z trybów timera i lampa już wraca do ustawień, które jej zainstalowaliśmy. Są to oczywiście programy, które są podawane przez producenta. Można je tutaj dowolnie wybierać. Są trzy programy timera. Możemy je zmieniać. Oczywiście tu aplikacja zapyta nas, czy chcemy wprowadzić zmiany. No ja tutaj dam nie, że nie, no nie chcę w tej chwili wprowadzać żadnych zmian, natomiast Państwo możecie sobie dowolnie regulować e, tą aplikacją e, czas naświetlania, jak i efekty, które chcieliby Państwo w ciągu doby sobie obserwować w akwarium. Zapraszamy do zakupów. Firma Argus Aqua Design and Garden.